W jaki sposób sztuczna inteligencja pomaga firmom pożyczkowym, na przykład Pani firmie, w prowadzeniu biznesu?
No, sztuczna inteligencja, jeżeli tak ją nazwać na obecnym etapie rozwoju, właściwie daje nam przewagę konkurencyjną ogromną, ponieważ dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent aplikacji pożyczkowych, aplikacji o pożyczkę przechodzi przez automatyczny proces, przez algorytmy, które określają, czy dany klient spłaci, czy nie spłaci tej pożyczki. Tak więc no, to jest nasza przewaga konkurencyjna w całym sektorze finansowym.
Co to oznacza dla klienta, jeżeli chodzi o szybkość zawarcia umowy?
Dla klientów w badaniach wyszło, że to jest najważniejsza, najważniejszy czynnik, czyli szybkość otrzymania decyzji, szybkość otrzymania pieniędzy. Tak więc no, to jest nasza kluczowa znowu przewaga konkurencyjna.
Ale w czasie jak to wygląda? Ile to zajmuje czasu?
Jeżeli ktoś aplikuje o pierwszą pożyczkę, no to ma troszkę dłuższy formularz, aczkolwiek i tak bardzo krótki do wypełnienia, bo składa się on z podstawowych danych typu imię, nazwisko, adres, numer telefonu, adres mailowy. Wypełnia, klika weź pożyczkę i musi wpłacić, dokonać przelewu jednego grosza albo się zidentyfikować, logując do banku. Po tym fakcie właściwie pieniądze dostaje dosyć szybko na konto od momentu, kiedy ten jeden grosz, kiedy ta identyfikacja zostanie zakończona. Właściwie to jest dwie minuty, kiedy pieniądze są na jego koncie. Oczywiście, jeżeli zostanie zaakceptowany. Tak więc w przypadku drugiej pożyczki, gdy już się nie trzeba rejestrować, na jeden, dwa kliki można wziąć pożyczkę i te pieniądze są w dwie trzy minuty na, na koncie. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków zależy, w jakim koncie, w jakim banku dany klient ma konto. To są też banki mało popularne, które nie, nie przetwarzają transakcji bardzo szybko, to na przykład banki spółdzielcze, ale te najbardziej popularne banki to jednak to, to jest bardzo krótki czas.
Mhm. Czyli tutaj następuje współpraca między, między firmą pożyczkową a bankiem, tak, w celu jak gdyby udzielenia pożyczki e, przez firmę pożyczkową klientowi.
Tak, korzystamy z dostawcy rozwiązań e, takich pośredniczących między, e, w usługach płatniczych, czyli z instytucji płatniczych, która e, mając konta w różnych bankach umożliwia szybki transfer pomiędzy, pomiędzy kontami e, w ramach swojego systemu.
Mhm. Czyli patrząc na to, można powiedzieć, że w pewnym sensie jesteście podmiotem trzecim z punktu widzenia banku.
Czyli
Tak można powiedzieć.
no jesteśmy, jesteśmy klientem banku, jesteśmy klientem tej firmy, która zajmuje się przekazywaniem płatności w sposób błyskawiczny. Tak, tak można to określić. Podmiotem trzecim też możemy tak powiedzieć.
Mhm.
Jedną z jakby podstaw rozwoju rynku finansowego w tym momencie, rozmawiałem podczas konferencji Impact Fintech, jak wskazywano podczas wielu wystąpień, jest zaufanie klientów do instytucji sektora finansowego. Jak to jest w przypadku firm pożyczkowych? Czy klienci darzą je zaufaniem?
<clears throat> W przypadku banków to trochę inaczej do tego podchodzimy, ponieważ w bankach ludzie deponują pieniądze i muszą mieć do nich zaufanie. Banki są instytucjami zaufania publicznego z definicji. Jeżeli chodzi o firmy pożyczkowe, klienci biorą od nas pieniądze i tu taki poziom zaufania nie jest wymagany.
Czyli zaufanie jest w drugą stronę potrzebne, do klienta.
Tak, zdecydowanie. Dlatego też mamy mechanizmy, które potrafią wychwycić, czy dany klient spłaci pożyczkę, czy nie. Natomiast to, co mogę powiedzieć w kwestii zaufania do firm pożyczkowych, to nasi klienci, ci, którzy korzystają z pożyczek, oni bardzo dobrze się odnoszą do, do naszych usług, ufają nam i wiedzą, że jesteśmy niezawodni. Kiedy oni potrzebują pieniędzy, a mają na to zdolność kredytową, to zawsze dostaną w naszej firmie. Dlatego w sektorze, już różnicując firmy w sektorze pożyczkowym, nasza firma ma, cieszy się dużym zaufaniem. Natomiast ci, którzy nie korzystają z oferty pożyczek pozabankowych, jakby bazują na stereotypach. Tak więc kwestia, jak ich środowisko traktuje ten temat.
No, jakiś poziom zaufania jednak do firm pożyczkowych musi być, no bo klient udostępnia swoje dane przecież, prawda? Więc nie każdemu klient...
Tak. To ciekawe, co pan redaktor mówi, bo K P M G zrobiło swego czasu badania, bodajże około rok temu, w których zapytało klientów, czy udostępniliby swoje dane jakiemuś podmiotowi trzeciemu, który niekoniecznie znają, nie mają, czy chociażby firmie pożyczkowej. I w, w sferze deklaratywnej dwa procent udzieliłoby pozwolenia na przetwarzanie danych firmie pożyczkowej. Natomiast jak my, korzystając z Instantora, który jest takim pośrednikiem, to jest właśnie trzecia, trzecia strona, która pozwala logować się na stronie banku, ale to nie jest bank i w ten sposób identyfikujemy klienta.
Mhm.
Okazuje się, że siedemdziesiąt procent klientów z tego korzysta, czyli Instantorowi siedemdziesiąt procent naszych klientów pozwala na to, żeby zweryfikował, co się dzieje na, na jego stronie, logując się tak jakby przez tego Instantora do strony swojego banku. Tak więc w sferze deklaratywnej e, niewielu klientów faktycznie udostępniłoby te dane, natomiast realnie no to siedemdziesiąt procent to jest pokaźna cyfra.
A jak pani sądzi, w jaki sposób będzie się rozwijał rynek firm pożyczkowych w Polsce w, w najbliższych latach? No, cały czas się zmieniają przepisy, wchodzą nowe technologie, będą się pojawiały podmioty trzecie, które też będą świadczyły różnego rodzaju usługi, prawdopodobnie będą także pożyczały pieniądze.
Mhm.
Więc jak, jak to może, jak to może wyglądać z pani punktu widzenia?
Mhm. Na pewno rynek idzie w kierunku tańszych pożyczek i takie są oczekiwania klienta. Ten ktokolwiek jest w stanie zdobyć drob-, tańsze finansowanie z firm pożyczkowych, to na pewno będzie próbował puścić na rynek trochę tańsze finansowe, tańsze pieniądze dla, dla lepszych klientów. Tak więc to jest jeden trend. Drugi trend to na pewno wszelkiego rodzaju mobilne usługi, które zostaną podłączone też, pod które zostaną podłączone pożyczki, czyli portfele elektroniczne czy karty kredytowe. Tak więc to jest ten, ten drugi aspekt. Trzeci aspekt, trzeba na pewno obserwować mm, e, spółki z grupy GAFA, czyli Google, Amazon, e, Apple, chociażby Facebook, które mocno się zaangażowały w budowanie usług finansowych i na pewno mają bardzo dużo danych do tego, żeby przeskorować klienta i wybrać tych najlepszych klientów, na czym oczywiście można zbudować biznes. No i mm, to jest chyba największe takie ryzyko i zagrożenie tego sektora, nie tylko firm pożyczkowych, ale myślę, że też banków w sferze chociażby pożyczania.
Ale z punktu widzenia klientów to może być korzystne.
Oczywiście, im większa konkurencja, tym, tym większa korzyść. Natomiast to, co ja obserwuję na rynku finansowym, na, na rynku usług ogólnie, które, usług online'owych, to y, zwycięzca może być tylko jeden. Tak więc budują się duopole, oligopole typu właśnie Google. Ile z nas y, używa innej wyszukiwarki niż Google? Tak więc bardzo mała liczba. Ile z nas korzysta z innego portalu społecznościowego, przynajmniej w naszym przedziale wiekowym, niż Facebook? Tak więc jest jedna firma i podobnie będzie w finansach, która dostarcza najwyższą wartość i z tej najwyższej wartości korzystają klienci. Cała reszta to powiedzmy mają usługi drugiej kategorii czy trzeciej kategorii, więc kre- kreuje się tutaj taki bardziej oligopol w usługach online'owych i co ciekawe, dzisiaj byłam też rano na Roundtable, na którym K N F również był i Narodowy Bank Polski, gdzie Narodowy Bank Polski przedstawiał <clears throat> badania, z których wynika, że dziesięć polskich największych banków najwięcej inwestuje w technologię i tworzą swego rodzaju grupę, która przewodzi z jednej strony transformacji technologicznej, z drugiej strony zdobywa coraz większą przewagę konkurencyjną. Jest w stanie zaoferować za, nis- za niskie kwoty bardzo dobrą wartość dla klienta. Już widzimy, że jest dziesięć takich podmiotów, a cała reszta prawdopodobnie się będzie konsolidować, bo nie wytrzymają tej konkurencji, za mało inwestują w technologię. Tak więc już widzimy tutaj oderwanie się tego pewnego segmentu rynku, tak? I budowanie bardziej skoncentrowanych rynków. I tak samo jest w przypadku wyszukiwarek, tak samo jest w przypadku portali społecznościowych, tak samo jest w przypadku Revoluta. Jak Revolut zaproponuje inne usługi finansowe, no to myślę, że biorąc pod uwagę, że ścieżka klienta i doświadczenie klienta jest fenomenalne w tej firmie według opinii społecznej czy użytkowników, no to trudno będzie przejść do innego dostawcy usług finansowych.
No tak, ale z drugiej strony powiedzieliśmy przed chwilą, że to jest korzystne dla klienta, ale jeżeli się będą tworzyły te oligopole i będzie coraz mniej podmiotów, to ta konkurencja będzie coraz mniejsza i po jakimś czasie może się okazać, że jednak klient będzie miał usługi droższe, a nie tańsze.
To prawda.
No, jeszcze tutaj musimy wspomnieć o globalizacji usług finansowych. Tak więc jeżeli będzie miał droższe usługi w Polsce, to on wkrótce będzie mógł sobie wziąć kredyt w Niemczech czy gdziekolwiek indziej. No może nie w najbliższych trzech, pięciu latach, ale no do tego to wszystko zmierza. Unia Europejska pracuje nad dyrektywą o kredycie konsumenckim, która prawdopodobnie w dużym stopniu będzie dotyczyła technologii i rozpowszechnieniu możliwości świadczenia usług, powiedzmy z Polski, kredytowych na terenie całej Unii. Na chwilę obecną to są bardzo takie usługi lokalne i na podstawie polski podmiot, który ma pożyczkę zaszytą w systemie jakieś jej parametry, nie może dawać tej samej pożyczki klientowi w Niemczech, ponieważ tam jest zupełnie inne prawo dotyczące kredytów konsumenckich. No i to nie zadziała i, i yy, najprawdopodobniej będziemy się przesuwać w tym kierunku, że Polska będzie mogła, polskie banki, polskie instytucje pożyczkowe, czy, czy wszystkie unijne będą mogły działać transgranicznie również w tym obszarze. Na chwilę obecną można zakładać konta, yy, chociażby czy w Revolucie, tak jak to obserwujemy, czy w innych challenger bankach tak zwanych. Natomiast kwestia pożyczkowa, kredytowa jeszcze jest w fazie wczesnego rozwoju.